Patrząc ciągle tylko w przyszły czas, wypatrując, ile nam przyniesie, co będzie, jak lepiej i kiedy wreszcie będzie. Nieustannie wróżąc cudzych kart, nie wiesz nawet, ile wciąż umyka przez palce, ucieka, ucieka dobro życia. To, co dobre, to, co lepsze, co najlepsze to jest dzisiaj. To, co dobre, co najlepsze, dobrze się wszystkiemu przypatrz. Patrząc, jak przechodzi dzień za dniem, niedopowiedzianą bliżej przestrzeń, nie tęsknić nie możesz, masz wszystko wokół siebie. Raz przeczytaj, co już w rękach masz, zamiast kaligrafią kreślić w myślach pocztówki te z życia, których nie zdążysz wysłać. To, co dobre, to, co lepsze, co najlepsze to jest dzisiaj.
Jest to Święto Edukacji Narodowej, a czternastego października dlatego, bo wczoraj minęła dwieście czterdziesta druga rocznica Komisji Edukacji Narodowej. Komisja Edukacji Narodowej to pierwsze ministerstwo oświatowe, ministerstwo, które odegrało wielką rolę w historii Polski, podobnie jak każdy nauczyciel. Każdy nauczyciel to kowal charakterów, to rzeźbiarz umysłów. Cokolwiek byśmy nie powiedzieli, to nauczycielom zawdzięczamy bardzo dużo. Każdy swoją karierę e, Swój zawód, swoją sławę zawdzięcza nauczycielom i za to tym ludziom należy się szczególna wdzięczność. Tak jak powiedziałem, od roku osiemdziesiątego drugiego to nie Dzień Nauczyciela, to święto edukacji narodowej, święto wszystkich, nie tylko nauczycieli, wszystkich związanych z oświatą. To święto i uczniów, i nauczycieli, i rodziców, i wszystkich tych, którzy pracują na rzecz oświaty, a więc nas wszystkich. Serdecznie witam panie i panów radnych, witam starostów, witam panią skarbnik, panią sekretarz, witam gości w osobach. Nie ma jeszcze z nami pana wicewojewody małopolskiego, pana Wojciecha Szczepanika, ale mamy informację telefoniczną, że jest w drodze i za chwilę będzie wśród nas. Bardzo serdecznie witam panią dyrektor Delegatury Kuratorium Oświaty w Wadowicach, panią Elżbietę Kowalczyk. Pani dyrektor, serdecznie witam. Witam dyrektorów szkół ponadgimnazjalnych i placówek oświatowych powiatu wadowickiego. Bardzo serdecznie witam członka zarządu oddziału powiatowego Związku Nauczycielska, Nauczycielstwa Polskiego w osobie pani Małgorzaty Strężowskiej-Gębala. Serdecznie. Witam przedstawiciela Niezależnego Samorządowego Związku Zawodowego Solidarność, panią Joannę Makles-Zacną. Serdecznie witam. Witam panią dyrektor Niepublicznego Technikum w Wadowicach, panią Zofię Wanat wraz z uczennicą Klaudią Wójcik. Witam zaproszonych nauczycieli na dzisiejszą sesję. Witam dyrektorów szkół podstawowych i gimnazjów, które w sportowej rywalizacji międzyszkolnej na szczeblu powiatu uzyskały najlepsze wyniki w ramach małopolskiego systemu współzawodnictwa sportowego dzieci i młodzieży w roku szkolnym dwa czternaście na piętnaście. Szanowni Państwo, zgodnie z przyjętym porządkiem obrad w porządku mamy teraz punkt, który brzmi dekoracja medalami za długoletnią służbę. Szanowni Państwo, zapowiadałem, a teraz potwierdzam, dotarł do nas wicewojewoda, pan Wojciech Szczepanik. Bardzo serdecznie, panie wojewodo, witam. Szanowny panie wojewodo, Panie Starosto, dostojni goście. Szanowni Państwo, mam zaszczyt poinformować, że Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej uhonorował odznaczeniami państwowymi zasłużonych pracowników Starostwa Powiatowego w Wadowicach. Uroczystego wręczenia odznaczeń w imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej dokona pan Wojciech Szczepanik, wicewojewoda małopolski. Uprzejmie proszę wszystkich o powstanie.
Prosimy o brawo.
Rozszyfruj mnie, zdejmuj swój blef,
Jak to wieszając
umiesz swój blef. Podejdź i sprawdź, co w rękach mam.
Spójrz ruchem jak domek z kart.
Starasz się zasnąć,
zanim zrobi się znów jasno.
Przyjrzałam się, a patrząc z bliska widzisz najmniej. Życie jest małą się miarą, lubię co tylko cwaniarą. Proszę nogi i mówi, wierz nie ufaj mi. Życie jest małą się miarą, lubię co tylko cwaniarą. Proszę nogi i mówi, więcej nic mi.
Padał deszcz, tak jak dziś, miałaś uchylone drzwi. Stałam w nich niczym pies, w zębach niósł bukiet ścian. Zatrzasnęła się na klucz, wystawiłaś mnie na próg.
Że nie znam cię.
Jak mogłaś tak dać wkręcić się?
Życie jest małą ściemiarą, wróbli co tylko z miarą. Plącze nogi i mówi idź, nie weźmie uwagi. Życie jest małą ściemiarą, wróbli co tylko z miarą. Plącze nogi i mówi idź, więcej nic idź.
Kręcę,
Kręcę,
kręcę.
Życie jest małą ściemiarą, wróbli co tylko z miarą. Plącze nogi i mówi idź, nie weźmie uwagi. Życie jest małą ściemiarą, wróbli co tylko z miarą. Plącze nogi i mówi idź, więcej nic idź.
Gratuluję udanego występu. Przed nami zaprezentowali się Tomasz Kruślak, Joanna Cieślik i Patrycja Wojtas. Szanowni Państwo, przechodzimy do tematu dzisiejszej sesji, który brzmi wręczenie nagród starosty, dyrektorom i nauczycielom szkół i placówek oświatowych. Zanim przejdziemy do realizacji tego punktu, z racji napiętego programu minutowego o głos prosił pan wicewojewoda. Panie wicewojewodo, oddaję panu głos.
Szanowni Państwo, Panowie Starostowie, Panie Przewodniczący, z racji tego, że czas jest limitowany, to będę mówił krótko. E, więc tak, przede wszystkim pozwólcie, że pogratuluję oznaczonym i pani, pani sekretarz i, i pani kierownik. E, no też tej nie tylko stażu, pracy na rzecz samorządu, ale też z tego, co dowiedziałem się przed chwilą, pani cały czas w jednej firmie, w samorządzie, a wcześniej, wcześniej w rejonie, także tego serdecznie gratuluję. A też korzystając z okazji, że mamy Powiatowe Święto Edukacji, ja się jeszcze z nauczycielami z powiatu wadowickiego spotkamy się We poniedziałek, w poniedziałek się spotykamy i też tam będzie okazja, żeby Państwa e, odznaczyć i podziękować, ale pewnie nie wszyscy będą, w związku z tym chciałem Państwu serdecznie podziękować za Państwa e, pracę, wysiłek, e, który wkładacie e, w wychowywanie młodego pokolenia i za to serdecznie dziękuję. Wiem, że nie zawsze jesteśmy w stanie sprostać z poziomu rządu wszystkim Państwa oczekiwaniom. Potrzeby ciągle są wielkie i nie zawsze będziemy w stanie wyjść im naprzeciw, ale jestem przekonany, że, że z roku na rok będziemy w stanie sprostać wszystkim Państwa oczekiwaniom. Jeszcze raz serdecznie gratuluję i dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Wszystkiego dobrego.
A w tej chwili przechodzimy do realizacji punktu Nagrody Starosty z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Pan starosta nagrodami w tym roku wyróżnił piętnastu dyrektorów szkół ponadgimnazjalnych i placówek oświatowych oraz trzydziestu jeden nauczycieli. Bardzo poproszę do nas panią Dorotę Szemik, Zespół Szkół numer jeden w Wadowicach. Kolejny dyrektor to pan Jerzy Kotaś, Zespół Szkół numer dwa imienia księdza Stanisława Panie dyrektor, ja właśnie bardzo proszę tu o pozostanie do wspólnego zdjęcia. Serdecznie zapraszam panią Jolantę Satławę, Zespół Szkół numer trzy imienia księdza profesora Józefa Tischnera. To wielki pani tu gościmy, pani dyrektor. Zapraszam panią Janinę Turek, pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Marcina Badowity w Wadowicach. Pani dyrektor, zapraszamy. Kolejny beneficjent dzisiejszego święta to pan Stanisław Gliwa, Zespół Szkół Centrum Kształcenia Ustawicznego imienia świętego Jana Pawła drugiego w Radoszy. Zapraszam do nas pana Tomasza Bizoń, Zespół Szkół numer jeden imieniem profesora Tadeusza Boratyńskiego w Andrychowie. Zapraszam panią Jolantę Kocęba, Zespół Szkół numer dwa imienia świętej Jadwigi Królowej w Andrychowie.
I kolejny beneficjent to pan Paweł Żygut, Liceum Ogólnokształcące imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Andrychowie. Zapraszam pana Piotra Janusiewicza, Zespół Szkół i Placówek Oświatowych imienia Mikołaja Kopernika w Kalwarii Zebrzydowskiej. Zapraszam panią dyrektor Zespołu Szkół imienia Komisji Edukacji Narodowej w Kalwarii Zebrzydowskiej, panią Barbarę Pająk. Zapraszam panią Józefę Kartuszkę, Wargę, Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Kaczynie. Zapraszam panią Małgorzatę Pasternak, Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Kalwarii Zebrzydowskiej. Zapraszam panią Izabelę Iwańską, Zespół Szkół Specjalnych w Wadowicach.
Spadło coś tam.
Zapraszam dyrektorów poradni psychologiczno-pedagogicznych, panią Renatę Szkut, Poradnia Psychologiczno-Pedagogiczna w Wadowicach i pani Justyna Rejs, Poradnia Psychologiczno-Pedagogiczna w Andrychowie. W imieniu własnym, w imieniu wszystkich radnych gratuluję i życzę zdrowia i samych radosnych, miłych zawsze wrażeń. I ponownie bardzo proszę panów starostów o wręczenie nagród wyróżnionym nauczycielom. A są nimi ze, szko- ze zespołu szkół numer jeden w Wadowicach pani Helena Kiełkowicz, pan Andrzej Brań i pan Andrzej Brańka. Bardzo proszę.
Zapraszam wyróżnionych z zespołu szkół numer dwa imieniem księdza Stanisława Staszica w Wadowicach, panią Bogusławę Wycimak, pana Zbigniewa Zająca i pana Marka Babika. Nagrodzeni nauczyciele z zespołu szkół numer trzy imieniem księdza profesora Józefa Tischnera w Wadowicach to pani Ewa Cholewa, pani Agnieszka Mikołajek, pani Renata Bizoń i pani Anna Knapik. Serdecznie zapraszam. Beneficjenci pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Marcina Wadowity w Wadowicach to pani Katarzyna Jamka i Rafał Smut. Bardzo proszę. Zapraszam. Wyróżnieni nauczyciele nagrodą Starosty Wadowickiego z zespołu szkół numer jeden imieniem profesora Tadeusza Kotarbińskiego w Andrychowie to Ewa Flak, Jolanta Nowak i Przemysław Chmiel.
Nagrodę starosty wadowickiego z Zespołu Szkół numer dwa imieniem Świętej Jadwigi Królowej w Andrychowie otrzymali pani Małgorzata Gawenda i pani Marta Bagińska-Chmura. Serdecznie zapraszam beneficjentów z Liceum Ogólnokształcącego imieniem Marty Skłodowskiej-Curie w Andrychowie, panią Joannę Krawczak, Wandę Tomiczek-Jamrus, Elżbietę Kapelę. Jeszcze raz pani Joanna Krawczak, pani Wanda Tomiczek-Jamrus i pani Elżbieta Kapela. Przedstawiciele Zespołu Szkół i Placówek Oświatowych imieniem Marcina Mikołaja Kopernika w Kalwarii Zebrzydowskiej to Dorota Dąbek i Marek Malata. Mówię jednej osoby. Zespół Szkół imienia Komisji Edukacji Narodowej w Kalwarii Zebrzydowskiej będzie reprezentowany przez pana Wojciecha Szyprowskiego i pana Tomasza Jurka. Serdecznie zapraszam. Z Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Ustawicznego imienia Jana Pawła drugiego w Radoczy nagrody starosty otrzymali pan Józef Jodłowski i pan Grzegorz Rosochacki.
Beneficjent Zespołu Szkół Specjalnych w Wadowicach to pani Katarzyna Kacperek. Serdecznie zapraszam. Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Kalwarii Zebrzydowskiej to pani Agnieszka Mirocha. Pani Agnieszko, zapraszam. Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Kaczynie to pani Elżbieta Graca i pani Maria Korczewska. Poradnia Psychologiczno-Pedagogiczna w Wadowicach to pani Agnieszka Żak. Serdecznie zapraszam pani Agnieszko. Serdecznie zapraszam przedstawiciela Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej w Andrychowie, panią Grażynę Dyrlager. Pani Grażyna, zapraszamy. Gratuluję nagrodzonym.